Siema byku, w dzisiejszym odcinku powiem Ci, jak zwiększyć siłę swojego ciosu, tak aby kończyć walkę jednym strzałem. Oglądaj do końca. Byku, żyjesz? Odpowiedni trening przygotowania motorycznego może wpłynąć bardzo pozytywnie na generowanie mocy przez danego zawodnika, co spowoduje, że ten cios będzie po prostu cięższy i będzie więcej ważył. Więc Twoi przeciwnicy na pewno to odczują. Więc skup się na tym, żeby posłuchać uważnie, bo będzie kilka bardzo fajnych ciekawostek. Pierwsza rzecz, o którą musisz zadbać z takich podstaw, totalnych podstaw, które są naprawdę bardzo ważne, to mobilność. Twoje ciało wymaga odpowiednich zakresów ruchów w każdym stawie, co często podkreślałem już w poprzednich filmach. Pamiętaj, że jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli nie będziesz miał określonych zakresów ruchów w danym stawie, to automatycznie będziesz kompensować, no i będziesz po prostu powielał te błędy motoryczne, które często będą powodować po prostu wyciek tej mocy. Trochę bym to porównał do jazdy samochodem z przebitym jednym kołem. Zajedziesz jakiś tam kawałek, ale zniszczenia będą dość duże. Dlatego to jest taka polisa ubezpieczeniowa, aby mobilizować stawy, które tego wymagają. To jest troszkę tak, że będziemy mogli dzięki temu dłużej po prostu trenować, efektywniej, no i też ta siła ciosu będzie dużo, dużo większa. Drugi element to stabilność Twojego ciała. Chodzi o to, żeby mięśnie, które odpowiadają za stabilizację Twojego kręgosłupa, na przykład mięśnie core, były odpowiednio wytrenowane, ponieważ jest to taki łącznik dołu z górą. Mówiąc tak bardziej po chłopsku, jest to po prostu tak, że siła ciosu generowana jest z ziemi, tak? Czyli siła Twoich nóg tak naprawdę będzie powodować, że będziemy mieli lepszą siłę ciosu, ale w momencie, kiedy ten mięśnie brzucha, mięśnie core stabilizujące będą odpowiednio wytrenowane. Jest to taki łącznik pomiędzy dołem a górą i w momencie, kiedy jest dobry poziom wytrenowania mięśni głębokich brzucha, mięśni core, to automatycznie ta siła przepłynie nam do górnych kończyn i ta siła ciosu będzie dużo większa razem z wykorzystaniem właśnie mięśni góry ciała. Także pamiętaj o tym, że oprócz stabilności musisz trenować też stabilność odpowiednich struktur, które są osłabione i to wpłynie bardzo pozytywnie na jakość Twojego uderzenia. Trzeci element to siła. W momencie, kiedy mamy podstawę wypracowaną, czyli to, co mówiłem w poprzednich dwóch punktach, czyli mobilność i stabilność, jesteśmy przygotowani do tego, żeby wykonywać typowe ćwiczenia siłowe, wielostawowe ćwiczenia siłowe w odpowiednim zakresie ruchu i efektywnie. Trzeba skupić się na tym, żeby w tych wzorcach ruchowych generować jak największą siłę. Skup się na prostych ćwiczeniach typu martwe ciągi, przysiady, wypychania oraz przyciągania na górną połowę ciała i w ten sposób zbudujesz monstrualną siłę, która w dalszym efekcie może przełożyć się na dużą siłę ciosu i nokaut w pierwszym strzale. Skup się na niskich powtórzeniach, tak aby nie wykonywać więcej niż 5 powtórzeń, ponieważ od 1 do 5 to będzie najlepszy zakres do budowania siły maksymalnej, która, tak jak mówiłem wcześniej, przełoży się na mocne uderzenia.
Kolejnym elementem treningu już typowo dynamicznego są skoki i plyometria. Tutaj wykorzystujemy tak zwany stretch shortening cycle, czyli po prostu cykl rozciągnięcia skurczu, w którym generujemy bardzo wysoką moc. Polega to na tym, że wykonujemy ćwiczenia skocznościowe różnego rodzaju w zależności od Twojego poziomu zaawansowania i dzięki tym ćwiczeniom będziesz w stanie przełożyć tą siłę zbudowaną właśnie za pomocą ćwiczeń wielostawowych, o których wspominałem, i przenieść je na matę czy na boisko. Także jest to bardzo ważny aspekt, który jest często pomijany, a tak naprawdę dzięki tym ćwiczeniom typowo skierowanym na dynamikę, właśnie takich jak plyometria, będziesz w stanie generować więcej mocy i mieć dużo silniejsze uderzenie. Kolejnym elementem, który możemy zastosować, będzie trening balistyczny. Polega on na tym, że będziemy rzucać obiektami takimi jak piłka lekarska i w ten sposób ominiemy fazę deceleracji. W przypadku ćwiczeń typowo siłowych, na przykład ze sztangą, załóżmy wyciskanie na klatkę piersiową, w ostatniej fazie ruchu będziemy decelerować ten ruch, czyli w tej koncentryce ta końcówka będzie zdecelerowana, czyli będziemy podświadomie gdzieś tam, układ nerwowy będzie nam to wyhamowywał. W ćwiczeniach typowo balistycznych, właśnie rzutach piłkami lekarskimi, nie ma tutaj fazy deceleracji, więc tak naprawdę jesteśmy w stanie wygenerować dużo większą moc niż w przypadku typowych ćwiczeń ze sztangą. Przykładami takich ćwiczeń będą właśnie rzuty piłkami w ścianę czy w podłoże, rzuty rotacyjne, które możesz wykorzystać w swoim treningu i one również przełożą Twoją siłę na matę. Kolejnym elementem, który można wdrożyć, będzie dwubój olimpijski lub metoda tak zwana Dynamic Effort stworzona przez Westside Barbell Louis Simonsa, która również jest bardzo efektywna. Jeżeli chodzi o dwubój olimpijski, wykorzystujemy tutaj bardzo dynamiczne ruchy ze sztangą, takie jak zarzut, podrzut czy rwanie i one również bardzo mocno przekładają się na siłę ciosu, ponieważ jesteśmy w stanie dynamicznie przenieść duży ciężar w krótkim czasie. Plusem tych ćwiczeń jest właśnie to, że generują bardzo dużą moc. Minusem niestety tych ćwiczeń jest to, że wymagania techniczne są bardzo wysokie. W tych ćwiczeniach też mobilność jest na bardzo wysokim poziomie wymagana. Jeżeli nie masz mobilności odpowiedniej nadgarstków czy stawów naramiennych, to automatycznie te ćwiczenie może być dla Ciebie zbyt ciężkie. Kolejny temat jest taki, że jest to dyscyplina olimpijska, która wymaga bardzo dużo pracy od swoich zawodników, więc trzeba zadać sobie pytanie, czy jako zawodnik sportów walki masz czas na to, żeby uczyć się kolejnej dyscypliny. Oczywiście nie mówię, że te ćwiczenia są złe, są bardzo efektywne, ale wymagają więcej czasu niż w przypadku właśnie drugiej metody, o której wspominałem, czyli Dynamic Effort. Druga metoda, czyli właśnie ta stworzona przez Westside Barbell, to metoda, w której stosujemy dodatkowe obciążenie, które ma za zadanie, podobnie jak w treningu balistycznym, zminimalizować właśnie tą część deceleracji ruchu, czyli tej końcówki, w której wyhamowujemy ten ruch, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Wystarczy dodać do danego obciążenia, do danego ćwiczenia gumy albo łańcuchy. W ten sposób tak naprawdę im jesteśmy dalej w zakresie ruchu, im bardziej w tej koncentryce ruchu jesteśmy bliżej finiszu, tym ta guma naciąga się bardziej, więc musimy generować jeszcze większą moc. Czyli w przypadku na przykład martwego ciągu z gumą, na starcie ten ciężar będzie dużo mniejszy niż w końcówce, kiedy już się podniesiemy i ta guma będzie maksymalnie naciągnięta. Obie te metody są bardzo, bardzo skuteczne, jednak tutaj na plus przemawia dla tej metody to, że technicznie jest dużo łatwiej wykonać martwy ciąg dynamicznie z gumą niż na przykład pełny zarzut do przysiadu, który ma bardzo duże wymagania. Oczywiście wybór zależy od Ciebie. Jeżeli masz odpowiednią mobilność i stabilność i nie kompensujesz żadną partią mięśniową czy żadnym stawem, to możesz wybrać opcję numer 1, czyli dwubój olimpijski. Tak? Jeżeli jednak nie masz czasu na naukę techniki i trenujesz bardzo dużo sportów walki, to myślę, że prostszą drogą, również efektywną, będzie właśnie wybór drugiej opcji, czyli Dynamic Effort. Ostatnim elementem, który często jest po prostu zapominany, to kondycja. Odpowiedni trening kondycyjny może spowodować, że będziesz w stanie generować tą moc zarówno w pierwszej, jak i ostatniej rundzie swojej walki. Często widzimy, że w walkach zawodnicy są niebezpieczni i mają te ciężkie ciosy tylko w pierwszej minucie lub w pierwszej rundzie. Dlaczego? Dlatego, że ta kondycja być może jest trenowana w zły sposób. Jak trenować kondycję tak, aby móc cały czas być tym niebezpiecznym zawodnikiem z bardzo ciężkim ciosem? Przede wszystkim tutaj skupimy się na metodzie, która nazywa się Repeated Sprint Ability, czyli po prostu po polsku umiejętność powtarzalnych sprintów. Chodzi o to, żeby za każdym razem, kiedy wykonujesz interwał, wykonywać go na takiej samej mocy, czyli na takiej samej jakości. Przykładem takiego treningu interwałowego będzie na przykład połączenie airbike'a lub innych ćwiczeń balistycznych lub dynamicznych i wykonywanie je przez okres załóżmy 6 sekund. Przerwa tutaj jest bardzo ważna, ponieważ musi być 5 razy wyższa niż praca. Czyli jeżeli mamy interwał 6-sekundowy, to ta przerwa powinna wynosić przynajmniej 30 sekund. Oczywiście, jeżeli jesteś bardziej wytrenowanym zawodnikiem i masz lepszy poziom kondycji, to ta przerwa może się skrócić. Pamiętaj o tym, żeby dopasowywać przerwę do pracy indywidualnie. Oczywiście jeszcze czas pracy może się wydłużyć. Możesz go wydłużyć nawet do 12 sekund, ale dalej pamiętajmy o tym, że proporcja przerw do pracy od 4 do 5 będzie wskazana. To pozwoli Ci na to, żeby generować moc w każdej minucie walki. Dzięki temu będziesz niebezpieczny nie tylko w pierwszej minucie i w pierwszej rundzie, ale będziesz też niebezpieczny w ostatniej rundzie walki i cały czas będziesz dużym zagrożeniem dla swoich przeciwników. Pamiętajcie o tym, żeby wybierać odpowiednie metody do treningów. Zapraszam do subskrypcji kanału i czekajcie na kolejne materiały. Do zobaczenia.